Drop it. Yeah.
Cześć, witajcie, tutaj ChupaChupsTv, a to będzie pierwszy odcinek z serii Minecraft. I wiem, że pomysł nie jest dość oryginalny, ponieważ w Minecrafta teraz gra milion osób na YouTubie, wystarczy, że sobie wpiszecie Minecraft i już wam wyskakuje masa filmików, ale każdy też nagrywa na inny sposób. Ja sobie tutaj ustawiłam bonusową skrzynkę i jak widać już takie w miarę podstawowe itemy mamy. Gram na razie na Peacefulu, sobie chcę ustawić, ponieważ moim zdaniem, moim, nie wiem jak ktoś uważa, ja tak zawsze grałam, że najpierw sobie ustawiałam taki, później taki, więc myślę, że będzie normalnie. Oczywiście na początku zawsze się może trochę ścinać, ponieważ się świat ładuje. Zrodziliśmy się na jakimś pograniczu lasu takiego normalnego i takiego zimowego. Nie wiem jak to nazwać. Więc mam wersję Minecrafta jeden osiem i no cóż, nie wiem czy wniosło to jakieś nowości, ponieważ w Minecrafta nie grałam od dawna. Na razie sobie zostawię te przedmioty. Mm. Widzę, że już tutaj nam dodało króliczki. Nie wiem, czy one były wcześniej w wersji jeden siedem. Ale miło, że teraz są. Chociaż w sumie mogły też dojść w ostatniej wersji, jaką grałam, czyli jeden siedem osiem? Czy, a nie, jeden siedem dziesięć. Tak, grałam ostatnio w wersji jeden siedem dziesięć i to też mnie trochę zdziwiło, że y, jest... No, też szczerze myślałam, że będzie jeden osiem i bardzo teraz przepraszam, ale mi pudełka spadły na nogi. Dobra. Mm. Są króliczki, nie zamierzam go bić. Jestem przyjacielem króliczków. Dobra, mam na razie sześć, to już sobie tego zetniemy. Ogólnie mam gdzieś zamiar zrobić... Jezu, jakieś króliki, mutanty tu. A może ten jest po prostu dorosły. No i ym, będę się powoli też oswajać z wersją jeden osiem, chociaż wątpię, żeby jakieś wielkie zmiany tutaj doszły. Chociaż ja zauważyłam króliki. Nie gap się na mnie. Ym, I No cóż, mam nadzieję, że będziecie dobrze się bawić oglądając tę serię. I to chyba na tyle z takich bardziej ogłoszeń parafialnych. Oczywiście na moim ym, kanale pojawiały się też filmiki z Littlest Pet Shop. Nie, to nie jest dziecinne. I ym, takowe filmiki również będą się pojawiać, tylko po prostu raz będą się pojawiały filmiki z Minecrafta, raz z... albo z jakichś w ogóle innych gier, a raz z pet shopami. Pote, ponie, o, patyki już mam. Ponieważ teraz mam dobre, drobne problemy z kamerą i aparatem zarazem, ponieważ mam już jedną siekierę, ale oj tam, jak już robić sobie pełny, to pełny. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze jed... Bleh. Dawno się nie grało w Minecrafta, co nie? Każdy miał w swoim życiu taki okres, że nie grał w Minecrafta, magia. Dobra, tutaj sobie odstawimy wszystkie te rzeczy. Tutaj sobie to odstawimy i to, bo to jest nam teraz najpotrzebniejsze. A, mogę się trochę w pierwszym odcinku mm, nie ogarniać, ale mam nadzieję, że to jest tylko przejściowe i to jest na pewno przejściowe. Mam nadzieję, że po paru odcinkach już się powoli oswoję. Ponieważ ogólnie nagrywałam Minecrafta już wcześniej, aczkolwiek usunął mi się save i troszeczkę mnie to poddenerwowało, ponieważ z trzy godziny męczyłam się, żeby zbudować tam domek w jaskini i wszystko poszło na marne. I teraz już troszeczkę będę pilnowała, żeby save'y mi nie uciekały tam, gdzie powinny być, czyli w folderze i żeby mogło, mogły normalnie korzystać i żebym mogła sobie na nich grać. Mam tutaj krowy, ale już mamy jedzenie i moim zdaniem więcej nam nie potrzeba. Mamy tutaj łąkę. A jeszcze mi by się przydały owce. Owce plus łąka równa się... Fajne coś. Dobra. Owce plus łąka równa się łóżko. Eee, nie. Ale jak na razie widzę tylko krowy na horyzoncie. Żeby znów mi się nie trafiła mapa odowcowana. Bo już mi się parę razy taka trafiła. Są owce! Są owce. Akurat cztery. I są osły. Dobra, są osły, jest ok.
Widzę, że teraz wypada z nich mięso. Nie wiem, czy to już wcześniej w jeden siedem dziesięć wypadało. Dobra, zbijmy sobie wszystkie tam. Jakieś tajne źródło. Oczywiście gramy na razie na Peaceful, więc yy, tutaj różne kolory. Możemy sobie na razie wchodzić do jaskiń, może tam będzie węgiel. Jest tutaj ciemno, jak nie powiem gdzie. Dobra, wyjdziemy sobie troszkę szybszym wejściem, czyli wyjściem. Kto tam wie. I znajdziemy sobie coś, gdzie możemy się osiedlić. Moim zdaniem odcinki ilu minutowe? Dwudziestominutowe. Moim zdaniem nie powyżej trzydziestu, ponieważ moim zdaniem na razie te odcinki są nudne. Na razie to jest po prostu chodzenie, szukanie czegoś i zbieranie. Więc na razie te odcinki nie są, <coughs> przepraszam, jakoś za ciekawe. Ale mam nadzieję, że w przyszłości, jak może będzie się działo coś ciekawego, będziemy już mieli dom i ogarnięty świat, to może być do czterdziestu minut, ale nie dłużej, bo jestem tego samego zdania, co mm, już byłam na poprzednich filmikach, że zawsze nagrywam do pół godziny, żeby widzowie się nie zanudzili. Je-, wiem, że ci, co oglądają filmiki z pet shopów, bo chyba parę osób ogląda moje filmiki z pet shopów, każdy kiedyś zaczynał. Ym, to, y, teraz taka mała informacja, że one po-, będą się do dwudziestu minut. <coughs> Bardzo przepraszam, nie wiem, jeśli mój mikrofon to wyłapuje, jak kaszlę, ale kaszlę w inną stronę, spróbuję się napić, bo po prostu nienawidzę wody z czajnika, takiej od razu z czajnika i mnie gardło później jest takie suche i kaszlę. Ale mam tutaj inne picie niż woda z czajnika, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. Już nie będę kasłać. Dobra, szukamy sobie miejsca, gdzie możemy się osiedlić, albo w ogóle jakiegoś węgla, albo w ogóle czegoś na pierwszą noc. Ponieważ mimo iż gramy na Peaceful, to wypadałoby coś na pierwszą... Wilczki! O Jezu, złe wilczki.
Ale one się na mnie nie rzucają. One nam wybijają owce. No, jak wilki. Dobra, już was zostawimy, nie jedzcie ich tam. A raczej zjedzcie ile chcecie. Odłożymy sobie crafting table. A my szukamy nadal miejsca, by się osiedlić. Chociaż moim zdaniem nie opłaca się tak wędrować i szukać czegoś w nieskończoność, więc ja po prostu zrobię cięcie i jak znajdę jakieś fajne miejsce, to spotkam się z, z wami i widzimy się za chwilę. Hej, witajcie po krótkiej przerwie, dla was krótkiej. Więc zbliża się noc i znalazłam las z grzybami. Yy, ale tam już widzę łąkę i są tu owce i znalazłam owcolandię. I tam było tak kolorowo i były kwiatki, więc <laughs> dlatego owcolandia. I mam już tutaj łąkę, więc mam nadzieję, że gdzieś w pobliżu tej łąki się osiedlimy. I w pobliżu tego lasu. O. No bo pewnie już nagrywam jakieś dziesięć minut i nie chciałabym marnować tego czasu na szukanie miejsca, gdzie możemy się osiedlić. Więc zrobiłem sobie gdzieś jakiś prowizoryczny domek. Mały. To y, ja moim zdaniem sobie zrobię jakiś na razie mały, prowizoryczny domek i wrócę za małą chwilkę. Witajcie znowu, więc tak. Zacznijmy od samego początku przygody z budowania tego domu. Zajęło mi to całą minecraftową noc, to znaczy połowę, bo jeszcze połowę tutaj przyszliśmy, to znaczy ja przyszłam i zebrałam drewno. I ten domek na razie prezentuje się tak, nie jest on jakiś doskonały, ale ma on służyć tylko do przeżycia, ponieważ szczerze nie lubię się tak osiedlać w jakichś jaskiniach i budować sobie jakiegoś grobu i tam się zakopać przed potworami, przed którymi i tak nie mamy jeszcze ich włączonych, ale to dziś... I tak. Ten dom ma służyć tylko do przeżycia, później sobie weźmiemy jakiś normalny, żeby już sobie włączyć potwory w, w drugim czy w trzecim odcinku i po prostu już grać z potworami, więc już jest ten dom, nie jaskinia. Tylko jeszcze tutaj muszę tak. D- tutaj mam nawet takie brązowe drzwi. Dorobić tutaj okna przede wszystkim, żeby jak włączymy potwory nam nie weszło, co jest chyba oczywiste. I zrobić sobie piecek, bo mam tylko jeden blok cobblestone'a. I jak pewnie wie każdy, z niego nie da się zrobić pieca. Trudno. I moim zdaniem w następnym odcinku albo między odcinkami sobie Y, Zrobię kopalnię i wykopę sobie już to szkło, żeby was nie zanudzać. Ale no cóż, na razie mój domek się prezentuje tak. Do zobaczenia, do kolejnego odcinka. Do pa!